Czy pamietacie serię kolekcji samochodów znanych osób? Zapewne pamietacie, nie sądzę, aby było inaczej. Myślę, że również pamietacie odcinek z Władimirem Putinem, który opublikowałem w 2018 roku. Dzisiaj przedstawię wam uaktualnioną listę, poniewaz znacznie się ona powiększyła. Władimir Putin urodził się 7 października 1952 roku w Leningradzie. Był drugim dzieckiem Marii i Władimira Putinów. Ich pierwsze dziecko, dwuletni Wiktor, zmarło w 1941 roku, a prawdopodobną przyczyną było niedożywienie i brak lekarstw. Sam Putin to rosyjski prawnik, działacz państwowy i polityk, funkcjonariusz KGB, pracownik administracji Petersburga, urzędnik administracji prezydenta Rosji, szef FSB oraz premier Rosji. Władimir, jak widzicie, jest wszystkim. Nauczyciele nie wróżyli mu wielkiej kariery. Uważali, że w najlepszym wypadku będzie pracował w bezpiece, choć byli i tacy, co nie wykluczali, że Putin stoczy się na drogę przestępstwa. Spekuluje się, że Władimir Putin jest najbogatszym człowiekiem na ziemi i choć nie ma na to niezbitych dowodów, to jednak styl bycia i życia w zasadzie na to by wskazywał. Jeszcze jedna kwestia. Zapraszam Was na mojego Instagrama. Tam znajdziecie moje głupie zdjęcia oraz zdjęcia fajnych samochodów. Linka do Instagrama macie w opisie, a jego nazwa to po prostu Gdzie Taniej. Ja się tymczasem zamykam, a wy cieszcie oko.
Jeżeli chcecie powrotu tej serii na kanał, po prostu dajcie znać w komentarzach. Ostatni odcinek był dosyć dawno, więc chciałem wam po prostu odświeżyć pamięć. Czekam na wasze komentarze, a tymczasem do usłyszenia.